Siemano, z tej strony Wiktor Hodowca. Idziemy, idę wam pokazać wszystko, co się zmieniło. Zmieniło się tak. Mają trochę większe metr na metr, można powiedzieć, no nawet nie. Tutaj sprzęsło kawałek. Tutaj takie coś dałem. Teraz dodałem tak, że ta siatka nie pójdzie też do góry. Deski są. Idziemy do środka. Tutaj sileczko. Tu dwie przepiórki. 5. No, a dzisiaj będziemy zbierać kukurydzę. Będziemy kraść z pola. No, więc idziemy za chwilę. Nie, jajka. Jajka. Już bym wziął. Dobra, już jestem. Więc idę jajka zanieść. Jeszcze jest więcej, ale to za chwilę. Dobra. No i idę zanieść te jajka. Ja pier... No.
Bierzemy tą torbę i lecimy. Więc cięcie i zaraz, albo no zaraz. Dobra, jestem koło tego pola. Ej, no. No i idę już na nie. Jestem już blisko, więc widzimy się już za chwilę. Już idę właśnie na to pole. Dobra, więc widzimy się już na polu. Patrzcie na to. Trochę kolby jest. Teraz je trzeba dać do suszenia. No. Trochę pokradłem. No. To kukurydza. Teraz ją będziemy suszyć. Umywalkę. Tylko że jedną ręką. Dobra, więc ja się biorę za składanie, a was zachęcam do subskrypcji. Narka.